Kacper, no Widzew się nie zatrzymuje dzisiaj, kolejna wygrana, już 11 z rzędu. No wydaje się, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy wy zaczynacie te bramki strzelać.
No cieszy na pewno kolejna wygrana, już 11, tak, z rzędu. No dzisiaj przeciwnik nie postawił tam jakichś nam wysoko poprzeczki, nie zawiesił, tam kontrolowaliśmy mecz przez całe spotkanie. No i na pewno będziemy dążyć do tego, żeby wygrać wszystkie te mecze, tak, już do końca.
Jak ty to widzisz z pozycji środkowego obrońcy, bo może czasem brakuje troszkę decyzji o strzale. Jak to widzisz?
No dokładnie, w pierwszej połowie mało tych strzałów oddawaliśmy, chcieliśmy wejść praktycznie z piłką do bramki i trener nam nakreślił właśnie w przerwie, żebyśmy więcej uderzali, szukali właśnie strzałów. Było ślisko dosyć. No myślę, że to jest do poprawienia właśnie, żeby więcej tych strzałów oddać, bo mamy zawodników, którzy potrafią uderzyć z dystansu, jak Mariusz czy Przemek właśnie. I na pewno nad tym będziemy jeszcze pracować.
Jeśli chodzi o ciebie, no to wskoczyłeś do składu i wygląda na to, że tego miejsca nie będziesz chciał oddać za szybko.
No tak jak już mówiłem wcześniej, no staram się wywiązywać ze swoich zadań jak najlepiej. Jeśli nie złapię żadnej kontuzji ani kartki, to będę chciał grać już do końca, tak. Teraz wypada Michał następne spotkanie, zobaczymy jak to tam trener ustawi na środę, ale cieszę się, że mogę reprezentować te barwy, tak.
No właśnie, bo z Michałem bardzo dobrze się uzupełniacie na środku defensywy. Teraz będziesz miał pewnie nowego partnera, no bo Michał Kartka.
No z Michałem dobrze nam się współpracuje, uzupełniają się, mówię, Michał dobrze rozgrywa piłkę, ja bardziej tak asekuruję właśnie przy jakichś dłuższych zagraniach. No teraz zobaczymy, nie wiem, bo czy z Damianem, czy z kimś innym zagram, ale na pewno to będzie wyglądało tak samo solidnie jak do tej pory, jak tak mi się wydaje.
Odnajdujesz się czasem też w sytuacjach bramkowych. No dzisiaj nie udało się strzelić, ale kto wie. Czy jako środkowy obrońca też nad tym elementem pracujesz?
No na pewno to jest taki jakby dodatek, tak, dla stopera. Najważniejsze, żeby zagrać na zero z tyłu, a jak się uda coś strzelić z przodu, to będzie ekstra. No dzisiaj miałem sytuację jedną czy dwie bodajże. No szkoda, <laughs> czekam ciągle na tą swoją bramkę i myślę, że w tej rundzie uda mi się chociaż raz wpisać na listę strzelców. A najważniejsze, że wygrywamy całą drużynę, tak.
No, kolejne mecze, tylko czekać na nie i kolejne zwycięstwa. Awans do trzeciej ligi, tak? Coraz bliższy, coraz bliższy.
No dokładnie, teraz mamy trochę więcej tych meczy. Dla nas to dobrze, tak, bo jesteśmy dobrze przygotowani. Granie sobota, środa, sobota, więc dla nas to jak najlepiej, tak, i i już do końca ostatnia prosta ligi i wywalczymy ten awans, myślę.
No tak, tu też widać waszą przewagę taką fizyczną, prawda? Bo te zespoły, no wiadomo, w różnych warunkach się przygotowują, ale wy no tej 60. minuty to już dominujecie praktycznie nad każdym zespołem, z którym gracie.
No na pewno styczeń, luty to mocno był przepracowany, bo to było praktycznie codziennie treningi były, więc no, na pewno wychodzi. No, od 60 minut, tak jak wspomniałeś, tłamsimy tego rywala i w zasadzie no, rywale już mają dość, tak? Od 60 minuty już to jest takie z ich strony dogrywanie tylko do ostatniego gwizdka.